Hej, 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 siemanko. Dzisiaj yy, obejrzycie unboxing drugiego jajka niespodzianki. Już mam je w swojej prawej ręce. Lewą ręką kameruję, komentuję, opowiadam, co się dzieje. Tak, zdecydowałem się nagrać ten odcinek, bo miałem nie że wenę, po prostu chciałem zjeść coś słodkiego, ale ostatni słodycz, jaki mi został, to jajko niespodzianka. Także dzisiaj ocenię najpierw czekoladę. Jest dużo białego w środku, białe jest lepsze. To brązowe takie, no czekoladowe, ale białe jednak jest najlepsze, bardzo tłuste i okropnie słodkie. Ale wszyscy wiedzą, jak smakuje Kinder Czekolada. Zajmijmy się najważniejszym, czyli zobaczmy, co jest w środku. Zabawka jest może nie tak gówniana jak ostatnio. Zobaczymy. Zabawka motoryzacyjna. Znowu. Tym razem puzzlo motorek. Z kodem Q R. No kurwa, nie wierzę, motorek do pstrykania. Ostatnio było Lambo do pstrykania. To se powstrykamy. Dobra. Trzeba złożyć motorek, na pewno da się to zrobić jedną ręką. Do ramy wchodzi silnik. Na sam koniec widelec. I można pstrykać. <laughs> To będzie zabawa. O, a na stole mam Lambo. Zapomniałem o tym. Zaraz zobaczymy, co lepiej jest pstrykiwalne. Ech. Mogę sobie drugą ręką na zbliżeniu.
Tak, motorka nie dało się złożyć jedną ręką. Yy, nie jest stworzony metodą puzzlową. Montaż był yy, kompletnie inny. Widać, że nie są z jednego zestawu jednak, chociaż obie zabawki jeżdżące, obie składane. Teraz jak pstrykać to? To jeszcze nie wiem. No, instrukcja pokazuje co innego. <laughs> Zobaczcie sami. Po odpowiednim złożeniu i naciśnięciu z góry, a potem stryknięciu, motorek <laughs> powinien jechać. Ale ten <laughs> motorek robi coś dużo lepszego. No nie powiem, zabawka jest dużo lepsza. To można się już spokojnie bawić. Kółka się trochę obracają. No, nawet się nie przewraca, chociaż to motorek. Dużo lepsze niż autko puzzle. Ocencie sami. Ja wolałbym się bawić motorkiem, a auto puzzle leżałby gdzieś z boku.